Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu Sejmik Mazowsza docenił najlepszych uczniów i nauczycieli. Strażacy z subregionu radomskiego ze wsparciem Mazowsza. Podsumowanie tegorocznych inwestycji w regionie płockim. Sejmik Mazowsza docenił najlepszych nauczycieli, nagradzając laureatów szóstej edycji konkursu na opiekuna stypendysty roku 2022-2023. Na uznanie mogli liczyć także najlepsi tegoroczni maturzyści.
Konkurs na opiekuna stypendysty roku pozwolił docenić pracę pedagogów i ich nieoceniony wkład w edukację młodego pokolenia. Nagrodzonych zostało 48 nauczycieli, którzy kierowali indywidualną ścieżką rozwoju pasji i ambicji swoich uczniów.
Bardzo chciałbym serdecznie podziękować nauczycielom, pedagogom za to, że tak się aktywnie włączają w ten cały proces. Musi być partner w postaci nauczyciela, który no też temu młodemu człowiekowi pomoże po prostu w realizacji tych różnych ambitnych projektów.
To są wyjątkowi ludzie, wyjątkowi nauczyciele, nauczyciele z sercem, z pasją, z takim dużym poświęceniem, z empatią. To są ci, którzy poświęcili wiele, żeby właśnie uczniowie najzdolniejsi mogli osiągać te wybitne wyniki. Bez nauczyciela mistrza, bez nauczyciela mentora te sukcesy byłyby prawie niemożliwe.
Ja pracowałam z uczennicą z klasy ósmej. Robiłyśmy projekt z chemii na temat witaminy C. Działanie, budowa, reakcje charakterystyczne i zawartość witaminy C w owocach i w warzywach. Było warto i myślę, że zrobiłyśmy naprawdę fajny projekt.
Ja miałem projekt dotyczący astronomii, miałem ucznia w klasie pierwszej. Te projekty stypendialne to są takie, można powiedzieć, mini projekty naukowe, gdzie my jako opiekunowie jesteśmy takimi promotorami tych prac.
Z kolei w ramach ogólnopolskiego projektu Matura na 100% uhonorowano 49 absolwentów szkół średnich z Mazowsza, w tym dwóch laureatów, którzy osiągnęli najwyższy wynik na maturze.
Głównym takim moim klejnotem w koronie sukcesu jest matura z biologii na 100%. Bardzo się cieszę, że w ogóle taka inicjatywa istnieje, że ktoś zauważa te osoby, które tak dobrze maturę napisały, bo wiadomo, że to jest coś, czym każdy się stresuje w klasie maturalnej i wiadomo, że nagrodą jest dostanie się na wymarzone studia, ale coś takiego jest niesamowicie miłym wyróżnieniem.
Mazowieccy uczniowie mogą liczyć na wsparcie samorządu województwa. W tym roku dzięki programowi Autobusy dla mazowieckich szkół udało się zakupić 46 autobusów odwożących dzieci do placówek. Dzięki funduszom unijnym Sejmik Mazowsza dofinansował edukację kwotą ponad 156 milionów euro. Wsparcie otrzymało blisko 5000 miejsc Przedszkolnych, ponad 140 tysięcy uczniów wzięło udział w zajęciach rozwijających kompetencje kluczowe, ponad 1000 placówek edukacyjnych doposażono w technologie informacyjno-komunikacyjne. Pieniądze z Unii pomogły także zrealizować program stypendialny dla uczniów szczególnie uzdolnionych. W tym roku przyznano 1100 stypendiów o łącznej kwocie 6 600 tysięcy złotych. W ramach funduszy europejskich dla Mazowsza na następne lata do placówek oświatowych na Mazowszu trafi ponad 196 milionów euro.
Sejmik Mazowsza w tym roku dofinansował jednostki OSP z subregionu radomskiego kwotą ponad 5 milionów 200 tysięcy złotych. Strażacy tylko w ostatnich dniach otrzymali sprzęt bojowy oraz środki ochrony osobistej o wartości ponad 170 tysięcy złotych.
Na terenie województwa mazowieckiego jest około 1900 jednostek ochotniczych straży pożarnych. Sejmik Mazowsza co roku przeznacza blisko 30 milionów złotych na ich wsparcie.
To jest taki bufor bezpieczeństwa dla wszystkich mieszkańców danych miejscowości, danych gmin. Ochotnicze straże pożarne stanowią tak naprawdę system bezpieczeństwa kraju pod względem przeciwpożarowym, ale nie tylko, bo przecież uczestniczą dzisiaj w różnych skomplikowanych akcjach również ratowniczych.
Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Policznie otrzymała nową kamerę termowizyjną, która pomoże w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Często nam się zdarza pożary wewnętrzne, głównie sadze. Do tej pory to liczyliśmy po prostu na pomoc PSP, bo oni mieli kamerę. Sami po prostu mieliśmy dużo ciężej prowadzić działania.
Kamera termowizyjna bardzo potrzebna, zwłaszcza w czasach zimowych, kiedy istnieje zagrożenie zaczadzeniem tlenkiem węgla. Wtedy możemy śmiało zobaczyć z zewnątrz budynku, czy jakaś osoba, czy jakieś zwierzę nie zostało w domu.
Strażacy ochotnicy z gmin Wolanów, Borkowice i Odrzywół otrzymali umundurowanie bojowe.
Dla nas każda możliwość wsparcia naszego terenu czy jednostek działających na naszym terenie, a zwłaszcza ochotniczych straży pożarnych, jest radosnym momentem, radosnym dniem.
5 nomeksów bojowych do akcji. Dostaliśmy hełmy, latarki, 5 par obuwia, rękawice, kominiarki, także całe wyposażenie, którym można jeździć do akcji.
Wsparcie, wyposażenie jednostek ochotniczych straży jest dla nas bardzo istotne. Będziemy po prostu lepiej wyposażeni, będziemy mogli pomagać ludziom w akcjach, pożarach i innych zagrożeniach.
Jest niezmiernie ważne, ponieważ jesteśmy podczas działań ratowniczo-gaśniczych narażeni na różnego rodzaju niebezpieczeństwa, czy to ze strony ognia przy gaszeniu pożarów lasów, czy innych czynników chemicznych.
5 jednostek z gminy Solec nad Wisłą otrzymało środki ochrony osobistej.
To jest dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Solcu nad Wisłą, w Pawłowicach, w Sadkowicach, w Woli Pawłowskiej i w Boiskach.
Dzięki blisko 28 milionom złotych wsparcia w ramach programu Mazowsze dla Straży Pożarnych w tym roku do druhen i druhów z Mazowsza trafiły m.in. 102 wozy bojowe, a 237 jednostek OSP zmodernizowało lub zmodernizuje strażnice.
Tylko w tym roku udało się zrealizować aż 522 inwestycje na terenie regionu płockiego. Ponad 290 milionów złotych władze Mazowsza przeznaczyły na nowe drogi, boiska, rozbudowę szkół, przedszkoli czy szpitali.
Samorząd województwa mazowieckiego w odpowiedzi na realne potrzeby zgłaszane przez mieszkańców i lokalne samorządy co roku uruchamia nowe programy wsparcia. Na ich realizację w przyszłym roku przeznaczył rekordowe 900 milionów złotych.
30% naszych pieniędzy z budżetu przeznaczamy na inwestycje. To są inwestycje oczywiście w infrastrukturę drogową, to są liczne inwestycje w ochronie zdrowia, ale to są też inwestycje w kulturze. Tutaj głównie nasze instytucje kultury są prawie 7 milionów złotych w tym roku przekazaliśmy. To Mazowsze rozwija się dzięki tym środkom naprawdę w sposób taki i harmonijny, i równomierny, no i moim zdaniem bardzo taki efektywny.
Najwięcej, bo aż 110 milionów złotych, pochłonęły inwestycje w płockie placówki zdrowia. Pieniądze z budżetu województwa pomogły w budowie i rozbudowie m.in. ośrodka radioterapii czy oddziału obserwacyjno-zakaźnego w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku. Na pomoc finansową mogły liczyć także placówki kultury, projekty proekologiczne, zabytki, obiekty sportowe czy inwestycje w sołectwach. Przeszło 45 milionów złotych pozwoliło na realizację 19 projektów ważnych strategicznie, jak przebudowa ulicy Kościuszki w Płocku czy modernizacja dróg gminnych na terenie gminy Bielsk.
To są bardzo różne, od naprawdę takich bardzo lokalnej społeczności małej inwestycji, które były oczekiwane przez na przykład sąsiadów, jeżeli chodzi o grupy sołeckie, po wielkie inwestycje w Płocku. Jest to w pewien sposób wyjście naprzeciw oczekiwaniom wielu ludzi, również tych właścicieli, czy to zabytków, czy w pewien sposób tych grup działających w formie stowarzyszeń i fundacji. I przekazujemy tam środki po to, żeby to zadanie było możliwe do zrealizowania.
Nabór do przyszłorocznych programów wsparcia kończy się na początku grudnia, a szczegóły można znaleźć na stronie mazovia.pl.
Zakończyła się kompleksowa modernizacja Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Oskara Kolberga w Ruszkowicach. Teraz Dziecięcy Zespół Ludowy, Zespół Akordeonowy, Młodzieżowa Orkiestra Dęta i Chór Dziecięcy będą mogły trenować w nowej sali koncertowej.
Szkoła muzyczna w Ruszkowicach w gminie Borkowice powstała w 2011 roku i jest jedyną taką placówką w powiecie przysuskim.
Sala koncertowa w małej miejscowości wiejskiej to nieczęsty przypadek. Mamy pełną świadomość, jakie to było wyzwanie dla władz gminy Borkowice, dla całej społeczności lokalnej. Dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem dumny z tego powodu, że te dzieciaki będzie miało naprawdę godne warunki, porównywalne z warunkami w niejednym W znacznie większym mieście.
Bardzo cieszymy się, że udało się zrealizować tą inwestycję. Chcieliśmy stworzyć im jak najlepsze warunki, a szczególnie wybudować salę koncertową z zapleczem, tak żeby dzieciaki mogły występować, ich rodzice, dziadkowie ich wysłuchiwać.
W ramach inwestycji powstały m.in. nowe sale dydaktyczne, sala koncertowa i zaplecze sanitarno-techniczne.
Ja tutaj pracuję od 2001 roku jako muzyk i wiem, że to było potrzebne bardzo temu środowisku. Po prostu polepszyliśmy warunki tych dzieci, które tutaj są, bo i tak mamy 130 dzieci w szkole muzycznej.
Koszt inwestycji to ponad 8 milionów 300 tysięcy złotych, z czego prawie 2 miliony 300 tysięcy złotych to pieniądze z budżetu województwa mazowieckiego.
Za nami 16. Mazowiecki Kongres Rozwoju Obszarów Wiejskich. Z inicjatywy Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich w województwie mazowieckim wójtowie, burmistrzowie, prezesi lokalnych grup działania spotkali się w Sękocinie Starym, żeby porozmawiać o sprawach ważnych dla lokalnych społeczności.
To jest czas, kiedy podsumowujemy to, co się wydarzyło w ciągu poprzedniego roku, ale też rozmawiamy o naszej przyszłości, o tym, co czeka samorządy właśnie w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich albo dotyczące różnego rodzaju inicjatyw na obszarach wiejskich. Dzisiaj był klimat, dzisiaj były sprawy dotyczące gospodarki o obiegu zamkniętym, ale też gospodarka przestrzenna i oczywiście program rozwoju obszarów wiejskich.
Wśród tematów poruszanych na tegorocznym kongresie znalazły się m.in. transformacja energetyczna czy reforma planowania przestrzennego. Osobne miejsce poświęcono zwycięzcom konkursu Smart Villages, którzy w swoich lokalnych społecznościach wykorzystują najnowsze technologie i innowacje w codziennym życiu.
W ramach części wdrożeniowej pilotażu przedsięwzięcia zbudowaliśmy taki system wspomagający nowoczesną produkcję rolną. Na razie główne funkcjonalności, czyli badanie gleb i certyfikacja, te funkcjonalności są dostępne dla rolników z północno-wschodniego Mazowsza.
Inwestycje w infrastrukturę wodną, kanalizacyjną, drogową, no ale też nie tylko, bo dużo udało nam się z PROW-u zrobić na przykład świetlic wiejskich, więc to jest, można powiedzieć, taka nasza kultura wiejska, która kwitnie dzięki też rozwojowi kół gospodyń wiejskich.
Jest o czym mówić, jest o czym rozmawiać, bo dowiaduję się, co będzie, jakie są szczegóły, spotykamy się z tymi, którzy te programy tworzą, potem pytamy o szczegóły, jak je realizować.
Wyłoniono także zwycięzców konkursu OSP nie tylko ratuje, ale integruje. Była to pilotażowa edycja, do której zgłosiło się aż 45 jednostek.
To jest naprawdę ciężka praca, tak, bo to jest wolontariat, tak? My za to nie otrzymujemy żadnych pieniędzy i nie bierzemy tego nic dla siebie. To jest praca Czysto społeczna i przy tak dużej jednostce, jaką my mamy, to jest naprawdę bardzo dużo pracy i spędzamy tam dużo czasu.
Dzięki programowi rozwoju obszarów wiejskich w województwie mazowieckim od 2007 roku trafiło tam wsparcie w wysokości prawie 2 miliardów 500 milionów złotych. Zrealizowano ponad 9,5 tysiąca różnych projektów, takich jak budowa sieci kanalizacyjnych czy wodociągowych, inwestycja w obiekty sportowe czy modernizacja lokalnych dróg.
To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.
Jak w 30 sekund wymienić 5000 inwestycji, w których pomógł Sejmik Mazowsza? Remonty dróg, place zabaw, boiska i hale, sprzęt dla strażaków, remonty szkół i przedszkoli, rozbudowa szpitali i przychodni, miejsca wypoczynku, świetlice wiejskie i stroje. 30 sekund to jednak za krótko na 5000 inwestycji.